Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj gramy sobie w Construction Simulator 2015. W tle ze mną będzie Adaś.
Ellelo.
Jak widzicie, już na pierwszy rzut powróciłem do tej serii. Myślę, że będę ją kontynuował.
<laughs> No oczywiście.
Oczywiście. Niestety nie gram z Adasiem, bo małe problemy mamy z połączeniem i na razie tymczasowo będzie singla, zobaczymy jak długo. I zaczynamy sobie od zera, już bez save'a Kazia. Zobaczymy.
Przyznał się wreszcie.
<laughs> Na początek może jakieś zlecenie takie luźne.
<laughs>
Weź, może weźmiemy tak, zabierz pojemnik na odpady budowlane z tak do miasta i przewieź go do zaznaczonego portu. Okej, przyjmij zlecenie.
Ja miałem save'a dobrego, więc byś tak nie chciał od zera zaczynać.
Znaczy raczej będę starał się wszystko na wizji, już nie będę grał poza wizją i ten.
Aha, właśnie tak chcesz od zera, to wreszcie, tak?
Tak, jak widzicie już,
Cieszy mnie to niezmiernie.
jak to się mówi, no. Gramy, jak to się mówi, no, patrz, żeby nie przypomnieć. No gramy w sumie no po jakiejś przerwie, ale jednak powracamy do tej serii. Zobaczymy jak się na czerwonym, ale jestem, no ja nie mogę, na czerwonym przyjechałem. Ale seria wam się podobała i wielu was w sumie też chciało, żeby wróciła, no to zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Więc no najlepiej, żeby oglądać dalej, łapkować, subować, komentować i tak dalej.
Widok z kabiny, no. W sumie to była fajna gra. Znaczy śmieszna,
Lekko zbagowana, ale bardzo fajna, bardzo fajna.
a tam głupoty gadasz.
<laughs> Nie mówię, że była fatalna.
Patrz, patrz, patrz. 120 na godzinę, lec. Ty, nie mogę utrzymać, nie? Ale dobra, lecę.
A jak to Miki w ogóle jest?
Nie!
O.
Nie pytaj, co ja zrobiłem, nie? Jaki ja jestem debil.
Słuchaj, nie wiem.
Na czołówkę pojechałem. No, wolno jechałem, nieważne. No, także standardowo może jak ostatnimi czasy jakieś dzisiaj odpowiemy coś na let's play, jak zwykle, żeby nie było nudno.
A masz coś, jakieś pytania były?
Znaczy ogólnie dzisiaj chciałem opowiedzieć coś o nagrywaniu. O nagrywaniu w sensie coś może o gospodarstwach, jak nagrywamy, gdzie, znaczy może nie tyle gdzie, co o tych gospodarstwach, tam pierwsze nagrywanie i tak dalej. Mówiłem o tym już czy nie? Nie mówiłem chyba.
Chyba mówiłeś, ale nie przytoczyłeś do końca. Znaczy chciałeś opowiedzieć to na kolejnym odcinku, jakie te wszystkie
A no to było, tak, ale właśnie wtedy przerwało nagrywanie, bo to było w tym, w Drwalu.
No, zgadzam się.
No więc ogólnie no już tak sobie zacznę opowiadać. Pierwsze nagrywanie to w sumie takie no poza rejonem naszym, tak, poza moim a nie wymusił. Poza moim gospodarstwem i Bolka. No to w sumie chyba jak się nie mylę, coś takiego większego to było u pana Krzysia. Pana Krzysia od Case'ów.
No bo nie liczę tutaj Hubiego czy tam kogoś, no bo to w sumie nasze tu okolice, ale takie coś większego to chyba właśnie u pana Krzysia. I w sumie od pana Krzysia się zaczęło, bo on nam pozałatwiał dużo różnych gospodarstw, w których nagrywam do tej pory.
Mhm.
Czy nie, tak, to było tak. I potem właśnie Damiana, czyli od Famtraków, to było po Krzysiu, tak, to było po Krzysiu. I w sumie chyba tak się zaczęło i potem, no mówię, Damian też no załatwił sporo nagrywania i tak no zostało, tak nas trochę rozpromowali, że tak powiem, nie? I ten, i w sumie tak nasze nagrywanie, a jak zaczęliśmy u pana Krzysia nagrywać, no. Kiedyś tak pojechaliśmy, akurat mieliśmy, no, cyngrze, patrz jak wyjechał, mieliśmy akurat cyngrze tam u niego kukurydzę tną, no i tak na początku nie wiadomo było czy jechać, czy pozwoli i tak dalej. No ale pojechaliśmy, pan Krzysiu bardzo w porządku się okazał. No i tak w sumie zaczęło się wszystko toczyć, nie? Dużo ludzi pytało, jak zagadać o pierwsze nagrywanie, no. Adam, ciężko, nie? Znaczy może to nie ciężko, to nie wiadomo co powiedzieć, co?
No, znaczy powiedzieć to może i jest, co tylko ciężko zrozumieć i no czemu niekiedy nie chcą, co nie?
A no bo niekiedy ludzie mają jakieś przekonanie, że o, nagra ściągnie sprzedaż, albo co się stanie z tym, no.
No ale wiesz, nie, ja to jestem tego zdania, bo ja zawsze mi babcia opowiadała, no jeszcze dawno temu, że właśnie ludzie mają chyba takie myśli, że po prostu o, pokażesz ciągnik, zobaczą rejestrację, zobaczą gdzie, skąd to jest, przyjadą i ukradną, co nie?
Troszeczkę takie... No. No, no.
To jest chyba to tylko. Ale to myślę, że to bardziej tyczy się do starszych ludzi typowo po nie po,
No tak, no. To ja tak w ogóle teraz się skapłem, nie? O nie, dobrze pojechałem, dobra, nieważne.
no.
No w sumie tak, bo no, tak naprawdę, no to, no faktycznie rację masz, że tutaj to właśnie ci starsi ludzie, tak? No bo no jednak...
Młodsi to, ale właśnie ciężko w moich na przykład rejonach znaleźć naprawdę takich młodych, tak jak u was, co nie?
Mhm.
Do 40, co nie?
No ale wiesz, niekiedy starszy, jak na przykład właśnie ojciec pana Krzysia, też jest bardzo w porządku, tak?
No, no ale no wiesz, no jeżeli ma mądre myślenie, to no.
Więc ten, no, nie ma jakiejś typowej gadki, że zagadasz, żeby, no, żeby nagrywać. No po prostu idziesz na pole, mówisz jak jest, nie owijasz bawełnę, od razu mówisz od razu na YouTube'a, że idzie film, no bo niektórzy mają jakieś problemy z tym, więc trzeba powiedzieć, no bo no jednak trzeba być uczciwym, tak?
A jak?
I w sumie co, no pytasz się, czy można ponagrywać i tyle, i tutaj nie ma jakoś, no.
Zgadzają się, nagrywasz, nie zgadzają się, to do widzenia, co nie?
No właśnie, tutaj nie ma jakichś... Jak się kontener leży biało, ty? Patrzcie, już nie grałem tyle, zapomniałem jak...
O. Więc w sumie nie ma, no po prostu co, przychodzisz na pole i dzień dobry oczywiście, nie, wiadomo, tak, podstawa. I pytasz się, czy można ponagrywać, bo fajne maszynki i tyle, nie? No my tak bynajmniej zaczynaliśmy i tyle, no. Więc no, Adaś będzie chciał zacząć, także jak zacznę, to wam opiszę, jak to było u niego, to niego pierwszy raz <laughs> z nagrywaniem.
No ja będę chciał zacząć w tym roku. No, zgadza się.
No bo no nie jest łatwo, no nie ma co oszukiwać. Pierwsze nagrywanie to jest tak naprawdę najgorsze, no bo to jednak jest troszeczkę takiego no stresu, tak, no nie ma co się oszukiwać.
No trochę.
Weźmy sobie zlecenia. I mamy to... Co zlecenie mamy? Gdzie ja mam to zlecenie? Aktywne zlecenia powinny być, jak nie pamiętam. Aktywne, o. Pojemnik budowano przewieźć do zaznaczonego punktu port miasto. Dobra, to jeszcze sobie zaznaczymy na wszelki wielki port miasto. Gdzie to może być port miasto?
No pewnie w mieście.
To będzie ten port, nie, bo nie ma innego. No, więc w sumie tak było, a co do gospodarstw, do których nagrywamy, no to no chyba wszystko na filmikach widać, więc no, tu raczej nie będę opowiadał, no bo nie ma o czym, no. Po prostu, no. Na filmach wszystko można zobaczyć, jak ktoś ogląda, tak?
<laughs> Jeżeli oglądają.
Oczywiście na kanale z Reala, tak? No wiadomo, tak?
No, do mnie ludzie mówią, żebym nagrał coś z Omegle.
No Zomegle, no w sumie Zomegle też beka, nie? No pa, zmieszczę się czy nie zmieszczę? Pójdę jak strzała, zobacz. O, chyba zahaczyłem kogoś. Ile? No nie, no po prostu brakowało mi tych driftów i brakowało mi tej prędkości i ręcznego. I idzie jak trzeba. No pa, a ja na czerwonym.
A jak tam w ogóle ta realia gry teraz? Jak odczuwasz porównanie, jak dawniej grałeś, a teraz?
Znaczy powiem ci...
Czy jest lepiej troszeczkę, czy gorzej?
Teraz mi się gra milion razy lepiej. Bez dwóch zdań.
Nie ma takiej.
Wszystko ładnie tu mi płynnie chodzi.
No to super, no.
I ręczny też mi działa. O, teraz sobie hamowałem na ręcznym pół kilometra. I myślę, że w sumie... A właśnie, zobaczymy jak długo to będzie singla, póki Adaś nie będzie mógł do mnie wbić.
No właśnie.
Ale mam nadzieję, że coś się szybko w miarę ogarnie i zobaczycie niedługo Adasia, no bo samemu trochę jest może...
No ja grałem nieraz singla, więc naprawdę jest ciężko.
Ciężko, tak, no.
Zrozumieć mogę, bo <laughs> naprawdę jest masakra.
Więc na pewno będziemy coś tutaj kopali. No chyba że któryś z widzów ma oryginalną wersję Constructiona, także zapraszam. Być może, jeżeli będę nagrywał, to jakoś się zgadamy i coś się nagra.
Znaczy na Facebooku możesz pisać, tak i...
No tak, ale wiesz, ktoś może ma to, to zapraszam serdecznie.
Dzisiaj, jak widzicie, trochę pozwiedzaliśmy, bo tak naprawdę nagrywając wtedy już tamte odcinki, to chyba nawet nie pokazałem tyle miasta, co dzisiaj w tym jednym, nie?
No.
Jakoś tak.
A tak na wstępie mogę powiedzieć, że Bolek znów zajeździł swój samochód.
Znowu na czerwony. O, co się stało?
Rozwalił przegub. <laughs> No.
Ta. Mówiłem.
Pompa. <laughs> Nie no, mam bekę, no ale dobra.
Pogadamy o tym potem.
Nie będziemy naśmiewać się z biedy.
Ty, samochód nagle znika, ale dobra, nieważne. Odstawmy sobie. Port, odkryto port, okej. Odkryto port. Gdzie ja mam to władować? Tutaj, tak? Prawdopodobnie tutaj.
Portki odkryto.
Także możemy powiedzieć, że to nasze pierwsze wykonane zlecenie. Może jeszcze nie wykonane, ale no.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Pyk. Nie, tak, tutaj. No i dostaliśmy 4,5 tysiąca euro. To są chyba euro. <laughs> Nie, może to jest euro.
O, euro, euro.
Euro. 180 expa.
Euro budowlane. Są euro budowlane.
No. Także pierwsze zleconko takie troszeczkę zapoznawcze. W sensie, że no pokazałem wam troszeczkę tutaj miasto i tak dalej. Ale teraz już niestety Miki jest bardzo wygodny i się przetransportuje do siedziba firmy Wieś.
Tak, sóweczką.
O, jesteśmy na miejscu. Jakby ktoś nie wiedział, to właśnie tu możemy szybko się tak przetransportować.
Mhm.
Powinienem zastanowić się nad kupnem nowego pojazdu. No na razie, sorry, ale mi pojazd nie jest potrzebny. Dopóki ja będę potrzebował, to coś się weźmie. I teraz tak, może jakieś zleconko jeszcze weźmiemy. Co tu jest? Może już nie będziemy jeździć, bo już przejedziemy się kiedy indziej. Może coś takiego budowlanki bardziej. Co tu potrzeba? No, przyjmijmy zlecenie. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego w tym. I właśnie napiszcie, czy nagrywać tak jak kiedyś, że nagrywałem jakby takimi, nie wiem, na przykład 10 minut z pracy, każesz tam ileś. Czy nagrywać ciągłem bez przerwania w ogóle nagrywania, tak? Bo zależy jak to lubi. Ja osobiście chyba byłbym za tym, że jak są na razie takie małe budowy, to będę nagrywał po kolei, ale jak coś będzie większego, na czerwonym oczywiście, mandat na firmę przyjdzie, Adaś zapłaci.
<laughs> Jak nazwać firmę? <laughs> Wiedział, czy się pod nią podpisywać, czy nie. <laughs> Tak nie za bardzo.
No jedź ty, bo źle pojechałem. No jedź! No, wypieprz. No. Ludzie też właśnie pytaliście mnie, co wybrać kamerkę, jakieś kamerkę, jak to się nazywa?
To ja muszę przywieźć tutaj kontener, a nie stąd kontener wziąć, tak? To źle chyba przeczytałem. Zaraz, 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 zaraz. Zlecenie. Ze składu budowlanego. A, debil jest. Zabrałem tak. Pytaliście mnie właśnie, jak to się nazywa? Co wybrać kamerkę Sony, tą właśnie AV, coś tam, coś tam, czy GoPro, czy coś. No na tym odpowiadaliśmy już, no naprawdę, ja na tym się nie znam, bo nie mam tego Sony coś tam. Ja jestem wierny tylko GoPro i zawsze GoPro i tyle.
Tylko GoPro, zawsze GoPro, jak to fajnie powiedziałeś.
No bo ja nie uznaję innych kamer, może i są dobre, nie wiem, nie miałem styczności, ale ja innej kamery niż GoPro na szybie w MF nie przyczepię.
<laughs>
<laughs>
Mhm.
Tu nie chodzi o to, że GoPro drogie czy coś, nie o to chodzi, po prostu mam zaufanie, że GoPro jest tak skonstruowane, że nie ma najmniejszej możliwości, że coś się z nim stanie, bynajmniej na moje użytkowanie.
Zgadzam.
A nie jedno już przeszło. I na pewno przejdzie.
Nie raz i nie dwa. <laughs>
A jak? Między innymi testowanie odporności wodoszczelnej z Adasiem. <laughs>
O tak, to było piękne, ale fajne, to powiem ci, że to ciekawe było, nie spodziewałem się w ogóle.
Nie spodziewałem się, że jest obudowa nieprzemakalna. Nie
Ja mówię, jak ja się nie interesuję nigdy, to co mi to da.
<laughs> Kontenerek sobie weźmiemy. O. Glancuś. I lecimy znowu na pole. W sumie tak jeszcze wrócę do tego nagrywania. Pierwsze nagrywanie to i tak miałem u siebie, tak? <laughs> No chyba każdy u siebie pierwsze nagrywanie miał.
No ja też u wuja nagrywałem, prawie jak u siebie. <laughs>
No tak, no to wujek po rodzinie, tak? Ale tak raczej każdy tak zaczyna.
No, no. Na pewno będę te pierwsze wstępy, jeżeli mi się uda coś nagrać w ogóle. Będę miał czas. Na pewno najpierw będzie leciał wujo, tam znajomi i tak dalej, co nie?
Masz znajomych? Nie wierzę ci.
No właśnie.
A tam mnie nie wkręcisz to.
Musisz uwierzyć. Cicho, no. Niech ludzie chociaż wiedzą.
Nie, nie ma takiej opcji.
<laughs>
Nie będziesz mi tu kłamał na let's playach, wiesz?
Oj tam, oj tam.
Wstyd mi za ciebie w ogóle, chłopaku. Wstyd.
A ty już byś tylko jedni. <laughs>
Wstyd i hańba.
Ty i choń, bo powiadasz, to dobrze.
Nie wierzę, zawiesiłem się.
<laughs> Takie rzeczy tylko może zrobić Wiki.
O, już, naprawiłem się.
A.
O, tutaj Paulinka pisze, pozdrawiamy.
Serdecznie.
Mała koparka. Możemy się przetransportować od razu na plac? Nie, nie, to nie, to nie, nie, nie. Plac budowy? O, możemy, już nie będziemy transportować tego na przyczepkach czy coś, no bo jak mamy możliwość, a z racji, że Miki jest leniem, to poniszczy asfalt gąsienicami i przejedzie. <laughs>
Ty leniuchu, ty. Jakbym tam był, to od razu byś dostał bana.
No, no.
<laughs>
Ogólnie, no tutaj, że tak powiem, Zapomniałem, jak się już tak naprawdę gra w tą gierkę i właśnie no. Troszeczkę muszę się od nowa nauczyć, że tak powiem. Aha, ja mam pewnie tą ziemię na kontener ładować, tak? Tylko ktoś mi powie, z jakiej racji, czy na kontener pisze, czy nie. Teraz zobaczymy. Zlecenia aktywne. Kop. No chyba niby piszą, żeby z tego. Żeby na kontener, ale wyraźnie nie jest to napisane. W każdym bądź razie zobaczymy, jak to nam się uda. Dobra, operator koparki, dawno nie kopałem. Zobaczymy, jak nam to... O! Do koparki to były Aha. Trochę mi wypadło z łyżki. O, trochę zahaczyłem w dom. <laughs>
Tylko wariactwo mu w głowie, no.
No jak widzicie, muszę sobie przypomnieć. No patrz. No teraz wyjdzie, że Miki kopać nie umie.
<laughs> Nareszcie. Boż. Ludzie tyle <laughs> dawaliście w błąd się wprowadzać? Nie mam pytań do was.
Aha, chyba nie ten.
<laughs>
Załaduję tu chociaż z kilka łyżek może, o. Żeby na tym kontenerze coś było, nie? No bo chyba będę na ten kontener musiał tak naprawdę, no. On sobie podwracam tak, o. Weźmiemy takie kółeczka, będziemy takie boczki.
Fajną przystaweczkę. Fajną przystaweczkę znalazłem do kamery.
Przy 100? Przystaweczka?
Przystawkę.
A. No.
Taką, żeby jakieś live'y robić sobie gadam. Vlog.
Live'y. Adam już tam, kurde, live'y rozkręca.
<laughs> Jednego live'a zrobiłem, już tylko live'ach myślę, no.
No, teraz będzie live, kurde, będzie MS Adam 15, live'owy głos w internecie, no, tak będzie, no, mówię to.
Live'owy głos w internecie.
Tylko kwestia...
No SMS-y, no, aż same.
Paulinka, no co ty tak dajesz ostro dzisiaj?
Telefon mi się trochę chyba naprawił, bo od rana to tak chodził jak dzik.
Tak, od razu no, Adam zmienia telefon na nowy. Jak... Ja pierdolę.
No troszkę. <laughs>
Co ja zrobiłem?
Że się ożeniłem.
Na, na, na.
Aha, tu jest tylko jeden.
Obaliłem kontener do góry nogami. Ale się nie nagrywamy, wiesz może?
No to średnio bym powiedział, ale no około 20 minut.
To może sobie jednak zakończymy na tym. Bo to taki odcineczek wprowadzający.
I tutaj spieprzyłem, <laughs> walnąłem w kontener.
Mhm.
A nie, ty mogę stować, mogę.
Oj tam. Nic się nie stało.
O, ale już naprawiłem. Ale w sumie tak będziemy pomału kończyć. Bo to taki w sumie miał być tylko odcinek, że wraca seria z Constructiona.
No tak. Mhm.
I piszcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć, dzięki.
Klikajcie, łapkujcie, wpadajcie do mnie. Na razie, cześć.